Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Czort jedyny wie, co rzuciło mnie w to uzdrowisko. Na parkiecie szum, w czasowiczów tłum spleciony gęsto. Siedzę tutaj sam, a przed sobą mam orkiestrę męską. Typ, co szarpie bas, wie, że nadszedł czas, gdy w kimś na pańce czuła struna drgnie i rozpoczną się góralskie tańce. Jest górala wart, taniec, gdy masz fart, gdy dziewczę kwili. Z basem typ to wie, więc uśmiecha się i już po chwili.
Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego od sympatycznego pana Waldka Pucio, Pucio. Jesteśmy na wczasach w tych góralskich lasach i w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa sykocznego Pekina i to nie moja wina, że podrywam cię.
A panna Krysia, panna Krysia królowała na turnusach nie od dzisiaj i każdego roku właśnie o tej porze przyjeżdżała tu do pensjonatu Orzeł. Kuracjuszy rozmarzony wzrok śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc na drzewach wisi. Czort jedyny wie, że basista też się kocha w Krysi. Wie jedyny czort, co kosztuje to, by wciąż od nowa grać kontrabas i tłumiąc pożar krwi, tak anonsować.
Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego od sympatycznego oczywiście i niewątpliwie pana Mietka Pucio, Pucio. Jesteśmy na wczasach w tych góralskich lasach i w promieniach słonecznych opalamy się.
A panna Krysia, panna Krysia z panem Mietkiem, co się tuż przed chwilą przysiadł, przemierzała wzdłuż i wszerz parkietu przestrzeń, ale nigdy nie spojrzała ku orkiestrze, skąd basisty rozmarzony wzrok śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Cały turnus śpi, a wśród innych śni i nasz basista. Że dokoła szum, w czasowiczów tłum przy czołach czoła. A on rzuca bas i ma w oczach blask i głośno woła.
Spokój, orkiestra! A teraz dla sympatycznej panny Krysi, ode mnie. Panno Krysiu, kocham panią. Wszystko.
<laughs> Co to się działo? Co się działo? Uzdrowiska pół ze śmiechu się skręcało i skręciłoby do końca biednych ludzi, gdyby wreszcie się basista nie obudził. Bo miewamy czasem głupie sny, ale potem się budzimy i...
Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego od sympatycznego pana Waldka Pucio. Pucio.
Daj mi...
I jesteśmy na wczasach w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. E la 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 la. E la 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 la. La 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 la.
Z punktu kuzynką cztery, odpowiednik zmierza żartem czy duserem. Dziadzio, dziadzio jest z orderem, kuzyn z propellerem, ciocia z serem, syn sypie z rąk. Tak co dnia, obiad trwa, wdzięków moc w sobie ma. Obserwować, obserwować można choć z przyjemnością, obserwować można choć z przyjemnością, jak się wujek zapodławi ością, jak się gławi ością, czyni to z godnością, rzeczy znajomością. Wuj z natury powściągliwy jest. A ciotunia każde danie wciąż sypie ser, tarty ser, żółty ser, on pasuje do wszystkiego, tarty ser. Czasami kuzyn, co ma propeller, czasami kuzyn, co ma propeller, rzecz jest nie fair. A dziadunio tak zabawnie gryźć umie wąs, prawy wąs, prawy wąs, to przeszkadza mu ciągle prawy wąs. Kuzynki mają przez to oczopląs, kuzynki mają, mają przez to oczopląs, niech co i nios. Ciocia kiedyś chciała skonać na Anerę, dziadziowi nagle order wpadł orderem i na długo przegryzł, pośpiewując
Everybody loves somebody, smaczne to.
Tak to w atmosferze szwedzkiej, tak intymnie, że zwykle, zwykle obiad nasz rodzinny. Wuj się dławił siny, kuzyn robił miny i ciociny ser zbił nas.
Byłby tak, tak, choć dnia do dnia,
gdyby nie sprawa ta, że rozstali No i przez te grzybki płód rodzinnej kryptki nazbyt szybki dał obiadkom kres.
Słów znowu parę skreślić muszę, bo choć w tym nie ma mojej winy, to znowu mam rozdartą duszę. Z powodu? Śmieszna rzecz. Dziewczyny. Taki byłem hardy, taki byłem twardy, ani mi się o tym dotąd śniło. Dotąd nie wiedziałem. Dzisiaj zrozumiałem, co to jest poezja oraz miłość. Że w tych sprawach to się liczy byle listek, byle śmieć. Pan mnie rozumie? I kalendarz robotniczy może żółty kolor mieć. Pan mnie rozumie? A gdy fruną kormorany i mgła snuje się jak dym, sitowia szumie, to mężczyzna ukochany się skojarzyć może z tym. Pan mnie rozumie? Pan mnie rozumie? Och, ty w życiu, ty w życiu jedyna. Do dziewczyny tej wzdycham wśród marzeń burz. Ale chociaż dni płyną i płyną, ja się jej z tym raczej nie kojarzę. Ta poezja mnie przesłania wokół cały świat i wiem, pan mnie wyczuwa, że nie musi się z mieszkaniem czy z mieszkaniem kończyć dzień. Pan mnie wyczuwa, że to jest brutalny krzyk, przemowy miejsc, pana brak i ptak co fruwa. I z tym wszystkim ten kochany się kojarzy, niech go szlak. Pan mnie wyczuwa, pan mnie wyczuwa. Och, ty w życiu, ty w życiu jedyna. Do dziewczyny tej wśród marzeń wzdycham burz. I choć nie wiem, gdzie leży przyczyna, ona mnie wciąż nie chce i odpycha. Ona nie ma tych skojarzeń, czemu nie ma, nie wiem sam, pan to przyswaja. A ja świat intymnych marzeń jak mężczyzna każdy mam, pan to przyswaja. Czasem myślę, że to wszystko jest tak blisko, jest tuż, tuż. Świat mnie upaja, lecz po chwili sen mój pryska, nie kojarzę się i już. Pan to przyswaja, pan mnie przyswaja. Och, ty w życiu, ty w życiu jedyna. Och, ty dolo, ty dolo, ty dolo, ty dolo, ty dolo, ty dolo, ty moja sympatyczna, liryczna dziewczyno.
Skojarz mnie sobie wreszcie. Skojarz mnie sobie wreszcie. Sympatyczna, liryczna dziewczyno. Skojarz mnie sobie wreszcie. Sympatyczna, liryczna. Dziękuję bardzo.